Ciężko było w ostatnich latach zebrać tyle chętnych drużyn, by stworzyć w Ełku regularne rozgrywki ligi koszykarskiej. Dlatego w tym roku fani tej dyscypliny postawili na turnieje regionalne. W kilku miastach północno-wschodniej Polski powstały drużyny, które jeżdżą na mecze do poszczególnych miejscowości.
Odbywają się takie turnieje w regionie, zarówno w Suwałkach, w Mrągowie, w Olecku. Przyszedł czas na Ełk. Myślę, że formuła dzisiejszego turnieju sprawdziła się. Finałowy mecz, którego jesteśmy świadkami na bardzo wysokim poziomie. Także oby takich turniejów, myślę, jak najwięcej.
Do wspomnianego finału dotarły dwie najlepsze ekipy z Ełku i z Suwałk. Są one tak mocne, że zazwyczaj grają w finale każdego turnieju. Ze zmiennym szczęściem. W Ełku przewagę od samego początku miały Suwałki. W trzeciej kwarcie Ełczanie jednak dogonili rywali, a nawet wyszli na prowadzenie. I gdy wydawało się, że walka potrwa do końca, w ostatniej części meczu Ełczanie stanęli. Mecz i turniej wygrali Suwalczanie 51-40, głównie za sprawą skutecznych akcji pod koszem.
Kluczem obrona była, bo dobrze, dobrze broniliśmy, dużo zbieraliśmy piłek. Do tego jeden z podstawowych zawodników Ełku za 5 fauli spadł. U nas kilku się może mniej oczekiwanych bohaterów pokazało w drużynie, ale generalnie uważam, że dobry mecz z naszej strony był.
Ełczanie do finału szli jak burza. W ostatnim meczu zawiodła przede wszystkim celność rzutów i rozegranie. Jak sami przyznali, do tego meczu podeszli zbyt poważnie i wyszło jak wyszło.
Koledzy z Suwałk zagrali lepiej taktycznie. Nasz zespół niestety stracił swoją koncentrację. Bardzo dobrze zagraliśmy w obronie, natomiast w ataku bardzo było dużo strat. Piłki trafiały nie w te ręce, gdzie trzeba. Zbiórka w ataku była taka, no można powiedzieć, fatalna. A cały cykl wyglądał, no była dekoncentracja.
Uczestnicy chcieliby, by w kosza grało coraz więcej ludzi. Takie turnieje to szansa na promowanie tego sportu.
Widać, że coś się ruszyło, że te drużyny się spotykają, coraz ktoś nowy się pojawia, bo tym razem było Mrągowo. Na poprzednim turnieju drużyna z Łomży się pokazała, także widać, że tu w tym naszym rejonie coś się dzieje i przynajmniej są chętni do grania.
Swego czasu poprzez klub Jaćwing wszyscy myśleli, że będzie coraz lepiej. Niestety nie udała się ta próba. Miejmy nadzieję, że poprzez takie turnieje koszykówka odrodzi się w Ełku i będziemy mogli obserwować mocną drużynę ligową.
Trzecie miejsce zajęła drużyna Ełk Firma, która pokonała Mrągowo 53-48. Tabelę zamknęły Augustów i Olecko.